Ojojoj, trzęsienie ziemi w reprezentacji Polski. Robert Lewandowski bez opaski kapitańskiej w narodowych barwach, nowym kapitanem Piotr Zieliński, a reprezentacja Polski pod wodzą trenera Probierza bez Lewandowskiego w składzie. Zadziało się, zadziało się w reprezentacji Polski, a o tym wszystkim opowiem w dzisiejszym materiale. Zapraszam do oglądania. Cały ten harmider, cały ten bałagan rozpoczął się od decyzji Roberta Lewandowskiego o tym, aby nie przyjechać na czerwcowe zgrupowanie reprezentacji Polski. Robert Lewandowski napisał w swoich mediach społecznościowych, że nie przyjeżdża, ponieważ jest zmęczony. Nie sprecyzował wtedy, czy chodzi o kwestie mentalne, czy kwestie fizyczne, ale tak czy siak miał do tego prawo. Miał za sobą bardzo intensywny sezon w Barcelonie. Sezon, w którym rozegrał ponad cztery tysiące minut, więc miał prawo czuć się zmęczony zarówno fizycznie, jak i mentalnie. Z drugiej strony już wtedy przeszła mi przez głowę taka myśl, że to jest najwyższy czas, aby podjąć trudną, bardzo trudną, acz stanowczą decyzję o tym, aby zabrać opaskę kapitańską Robertowi Lewandowskiemu. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Mamy jednego z najstarszych kapitanów w Europie. Tak naprawdę trzeciego po Luce Modriciu i Cristiano Ronaldo, patrząc na te nieco poważniejsze, te lepsze, czołowe reprezentacje. I to było pewne, że Robert Lewandowski będzie miał już takie momenty, że nie będzie w stanie, nie wiem, czy to zagrać pojedynczego meczu, czy nawet nie przyjechać na pojedyncze zgrupowania. To było jasne, to jest jakby wliczone w koszta. Po cztery tysiące minut jednak dla trzydziestosiedmioletniego piłkarza i to napastnika to naprawdę nieprawdopodobny wynik i to mogło kosztować Roberta Lewandowskiego nieprawdopodobnie wiele. Stąd rozumiałem jego decyzję, ale z drugiej strony zdałem sobie sprawę z tego, że taka decyzja musi mieć swoje konsekwencje. Patrząc nawet przyszłościowo na kadrę, skoro Robert Lewandowski był zmęczony po tym sezonie na tyle, aby nie przyjechać na zgrupowanie reprezentacji Polski, to warto sobie zadać pytanie, co by było za rok. Z tego co wiem, Robert Lewandowski zamierza pozostać w tej dorosłej, poważnej piłce faktycznie, w tej wielkiej europejskiej piłce, nadal grać w Barcelonie. Barcelona zapewne w przyszłym sezonie rozegra podobną, ogromną liczbę spotkań. Jasne, Lewandowski pewnie wystąpi w mniejszej liczbie meczów, ale abstrahując od tego, będzie też rok starszy. Czy w takim razie w przyszłym sezonie, a w zasadzie po przyszłym sezonie, także nie chciałby przyjechać na reprezentację, bo byłby zmęczony? W końcu byłby to mundial. W końcu miałoby to być takie piękne zwieńczenie tej reprezentacyjnej kariery Roberta Lewandowskiego. Więc tutaj uważam, że ta decyzja musiała prędzej czy później zapaść. Na plus trenera Probierza to, że zapadła ona właśnie za jego kadencji, ponieważ poprzedni selekcjonerzy Nie byli w stanie, tak mówiąc kolokwialnie, w jakikolwiek sposób sprzeciwić się Lewandowskiemu. Nie byli w stanie mu podskoczyć. Bardzo mądrą rzecz w sprawie Lewandowskiego powiedział Zbigniew Boniek i tutaj się z nim zdecydowanie zgadzam. To znaczy Robert Lewandowski nie przyjeżdża na zgrupowanie, bo jest zmęczony, na zgrupowanie reprezentacji, na którym zapewne mógłby żyć tak naprawdę jak pączek w maśle. Mógłby sobie zażyczyć wszystko, niemal wszystko. Mógłby spokojnie powiedzieć trenerowi Probierzowi, nie mam zamiaru grać z Mołdawią. I co? I wtedy zapewne Lewandowski nie pojawiłby się na boisku. Mógłby nawet zasiąść w zasadzie na trybunach, w garniturze pożegnać Kamila Grosickiego, z pełną klasą pojawić się na trybunach, podpisać sobie koszulki, zrobić sobie zdjęcia z kibicami i byłoby po temacie tak naprawdę, zagrałby z Finlandią. Weźmy także pod uwagę to, że Lewandowski jest zmęczony, potrzebuje odpoczynku, a po kadrze miałby na ten odpoczynek nieco ponad miesiąc, ponieważ Barcelona wznawia treningi w, po-, w połowie lipca, to jest praktycznie miesiąc na odpoczynek. Barcelona nie gra w klubowych mistrzostwach świata, więc nie jest to tym spowodowane. Lewandowski miałby naprawdę wiele czasu, a znając jego, przynajmniej teoretycznie, tytaniczną pracę, chociaż tego nie chcę podważać, bo pod tym względem Lewandowski jest swego rodzaju uosobieniem takiej pracy fizycznej, pracy nad sobą, nie chcę tego podważać, ale w takim mindsecie Lewandowskiego to się nie mieści, że masz ostatnie dwa mecze w sezonie, które możesz rozegrać, później masz miesięczny ponad wypoczynek, tak naprawdę, oczywiście masz pewnie jakieś zobowiązania, to nie jest tak, że przez miesiąc leżysz na plaży, ale z drugiej strony to jest nadal wypoczynek i nie przyjeżdżasz na tą kadrę, bo jesteś zmęczony. I teraz zastanawiam się tak, czy Robert Lewandowski faktycznie czuł, że nie jest w stanie, czy czuł się jako człowiek też, bo to jest człowiek, o czym sam wspomina, to nie jest produkt, czy czuł się faktycznie w takiej sytuacji bez wyjścia? Jeżeli tak, okej, ale tak czy siak moim zdaniem to powinno się wiązać z tym, że nie będzie kapitanem reprezentacji Polski. I teraz tak, mam wrażenie, że Robert Lewandowski w ostatnich kilkunastu miesiącach, w ostatnich latach dawał sygnały, że on faktycznie nie chce już być kapitanem. Dlatego też dziwi mnie to oburzenie na decyzję trenera Probierza. I teraz kilka cytatów. Ponieważ to nie jest tak, że Robert Lewandowski od jakiegoś czasu nie dawał już sygnałów, że kadra potrzebuje nowego lidera. Potrzebuje nowego kapitana i wielokrotnie to podkreślał. Na przykład, cytat, gdy kadra miała wyniki, to miała kilku kapitanów. Kolejny cytat, ta zmiana liderów, tutaj w nawiasie, bo tego nie powiedział dosłownie, jest potrzebna. Wsparcie z nieoficjalnymi kapitanami jest potrzebne. I teraz po raz kolejny w nawiasie, na zgrupowanie nie przyjechałem, bo wierzę w tych chłopaków, to powiedział już tuż przed meczem z Mołdawią. I teraz tak, Robert Lewandowski wierzy w tych chłopaków, Robert Lewandowski chce zmiany lidera, czy chce nadal być takim Pępkiem świata w tej reprezentacji. Bo tutaj mamy sprzeczność. Można powiedzieć, że trener Probierz zachował się dosyć dziwnie i zmienił szybko swój pogląd na sytuację, ponieważ na pierwszej konferencji na tym zgrupowaniu mówił jasno, że rozumie Roberta Lewandowskiego, a po kilku dniach zabrał mu opaskę kapitańską. Ale dopatrzyłbym się także sporej zmiany poglądów, a być może po prostu fałszerstwa u Roberta Lewandowskiego. Ta decyzja, co jasno i klarownie zostało napisane, trenera Michała Probierza, broni się także pod takim względem, że często mówi się jednak, że piłkarz nie powinien być większy niż klub, że są pewne sytuacje, w których klub powinien pokazać wyższość nad zawodnikiem. I teraz przełóżmy sytuację z reprezentacji Polski na jakikolwiek mecz F C Barcelony. Podam jak najbardziej jaskrawy przykład, ponieważ wiele osób mówi o tym, że nie dziwi się Lewandowskiemu, że nie chciał grać z taką na przykład Mołdawią w meczu towarzyskim na Stadionie Śląskim. I teraz tak, zwykle w styczniu Barcelona gra taki mecz w jednej z pierwszych faz Copa del Rey z jakimś tam powiedzmy trzecio- czy czwartoligowcem. I wyobraźcie sobie, że Robert Lewandowski w zasadzie nie mówi tylko Hansiemu Flickowi, że nie chce zagrać w tym meczu, bo jest zmęczony, a komunikuje to wprost poprzez swoje media społecznościowe. Komunikuje, że on jest zmęczony po pierwszej połowie sezonu i w zasadzie to nie zagra, bo jest zmęczony. I wyobraźcie sobie, jakby miała zareagować Barcelona, bo ja nie widzę tego, żeby skończyło się jedynie na zabraniu opaski kapitańskiej. Myślę, że Blaugrana wtedy no, potraktowałaby go znacznie ostrzej. Dlatego też uważam, że oburzenie o tę decyzję Michała Probierza jest po prostu żałosne, ponieważ w klubie by to się skończyło kilkukrotnie razy gorzej. I teraz tak, w ostatnim meczu właśnie styczniowym Copa del Rey Robert Lewandowski faktycznie nie wystąpił, tylko że zapewne dogadał się po prostu z Hansim Flickiem, że nie zagra i tyle, i koniec, i jest po sprawie, bo to każdy rozumie, że trzydziestosiedmioletni Robert Lewandowski może już także czasem po prostu nie domagać pod względem fizycznym, że może być czasem zmęczony, tym bardziej w tak intensywnej piłce i w takim natłoku spotkań. Każdy to rozumie, tylko może tutaj wystąpił problem w komunikacji. Nie wiem, wcześniej chociażby Matty Cash skarżył się na to, że o braku powołania dowiedział się z social mediów, więc być może jest problem, jeżeli chodzi o komunikację pewnych decyzji, pewnych spostrzeżeń u trenera Probierza. Nie wiem, ale z drugiej strony, no nie wydaje mi się, żeby to zapadło tak o, od tak. Żeby ta decyzja o tym, że Robert Lewandowski nie przyjeżdża na zgrupowanie, wyszła nie dość, że od niego, to jeszcze w zasadzie last minute, że P Z P N i Michał Probierz dowiedzieli się o tym z mediów społecznościowych Roberta. No nie wierzę w to, nie chce mi się w to po prostu wierzyć. A poza tym uważam, że Robert Lewandowski poczynił bardzo, ale to bardzo zły ruch. To tupnięcie nóżką ze strony Roberta Lewandowskiego, to takie odwrócenie się napięcie trzyletniego dziecka i tupnięcie nóżką, powiedzenie ja już pod wodzą trenera Probierza nie zagram.
No to jest żałosne. To jest po prostu żałosne. Robert Lewandowski zachował się wobec kibiców także tą swoją decyzją słabo. I co pisze? Mam nadzieję, że będzie mi dane jeszcze zagrać dla najlepszych kibiców na świecie. No tak, bo kiedy kadra gra chyba pierwszy raz od trzech lat mecz domowy poza Warszawą, na Stadionie Śląskim, na Śląsku mieszka bardzo wielu kibiców reprezentacji Polski, może frekwencja na tym meczu tego jakoś dobitnie nie pokazała, no ale jednak nadal to była szansa dla niektórych kibiców, aby pojawić się pierwszy raz być może nawet na meczu reprezentacji Polski. To ty ten mecz kompletnie olałeś. Olałeś, może nie kibiców, bo faktycznie kilkanaście, kilkaset, kilkadziesiąt szalików udało się, czy koszulek podpisać. Okej, fajnie. Tylko że na ten mecz poleciałeś last minute, żeby ratować swoją wizerunkową dupę. Mówiąc wprost. No tak to po prostu wyszło, tak to wyglądało. Jeżeli planował to Robert Lewandowski od tygodnia, to byłbym w ciężkim szoku, jeżeli jakiekolwiek dowody na to by się pojawiły, bo widziałem w tym próbę gaszenia także pożaru pomiędzy nim a Grosickim, bo Kamil e, także wcześniej zaczepił Roberta Lewandowskiego w wywiadzie jeszcze przed tym meczem, może nie tak wprost, ale jednak mówiąc o tym, że on zawsze zrobiłby wszystko, aby pojawić się na zgrupowaniu, to także pokazuje pewną różnicę w mentalu obu tych zawodników i szacunek ogromny dla Kamila Grosickiego, ale Robert Lewandowski w tym swoim oświadczeniu, nazwijmy to, bo po raz kolejny wszystko odbywa się w mediach społecznościowych, dosyć nieprofesjonalnie, ale no cóż. No to Robert Lewandowski chyba troszeczkę pomylił swoją rolę, to znaczy Robert Lewandowski napisał, że utracił zaufanie do selekcjonera reprezentacji Polski. Nie, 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 to selekcjoner reprezentacji Polski utracił zaufanie do Roberta Lewandowskiego, a nie na odwrót. To jest odwracanie kota ogonem, to jest po prostu coś, czego nie cierpię, kiedy piłkarz stara się w taki sposób odwrócić uwagę od swojego bardzo słabego w tym przypadku zaufa- e, zachowania. Jakim cudem Robert Lewandowski miał stracić zaufanie do trenera Probierza, bo nie dostanie opaski kapitańskiej? Bo nie wiem, co się mogło jeszcze stać. Nie mam pojęcia. Przecież Robert Lewandowski, gdyby jakkolwiek chciał, gdyby nie napisał tego, że nie jedzie, gdyby tego nie zakomunikował, to na tym zgrupowaniu by był i gdyby nie zgłaszał jakiegokolwiek sprzeciwu, to zagrałby dziewięćdziesiąt minut z Mołdawią, nawet jeżeli ostatnie trzydzieści grałby na chodzonego, i zagrałby dziewięćdziesiąt minut z Finlandią, jeżeli nawet ostatnie czterdzieści pięć by grał na chodzonego. No to jest coś dla mnie absurdalnego i myślę, że tutaj pomylił troszeczkę rolę, rolę Robert Lewandowski i uważam, że osoby, które piszą teoretycznie słusznie, że to Robert Lewandowski mógłby poopowiadać trenerowi Probierzowi o tym, e, o tym jak to jest być trenerem, o piłce nożnej generalnie, To jest w pewien sposób fakt. Tak na pewno Robert Lewandowski ze względu na to, w jakich klubach, z jakimi trenerami pracował, ma zapewne większą wiedzę. Ale to w takim razie mógłby ją przekazać tej reprezentacji. To, że nie jest trenerem, nie znaczy, że nie mógłby w jakikolwiek sposób pomóc. Nie wierzę w to, że trener Probierz od początku był jakoś obcasowy dla Roberta Lewandowskiego. Na pewno był otwarty, bo siłą rzeczy bycie selekcjonerem reprezentacji Polski to jest otwarcie się na dialog z Robertem Lewandowskim, bo on jest kluczowym punktem tej kadry, on jest najlepszym piłkarzem polskim w historii. To jest fakt, to nie podlega absolutnie żadnym dyskusjom. Tylko nie może być większy niż reprezentacja. Wiele jest także głosów o tym, że timing tej decyzji jest zły, a ja wam powiem, że patrząc na pewne pogłoski, to jest bardzo dobry timing i on może dużo wnieść do reprezentacji Polski, takiej pozytywnej sportowej złości i determinacji w meczu z Finlandią. Jeżeli to jest prawda, że szatnia także nie była zbytnio zadowolona decyzją Roberta Lewandowskiego, a wydaje mi się, że tak mogło być. Jeżeli był niezadowolony Grosicki, jeżeli był niezadowolony Kamil Glik, bo on także włączył się w tą dyskusję, to znaczy, że szatnia mogła być także przeciwko Lewandowskiemu i bardzo dobrze, że coś takiego się wydarzyło. Tym bardziej, że ta decyzja, ta informacja nie gruchnęła jakoś tuż przed meczem z Finlandią, a Michał Probierz będzie miał jeszcze szansę, aby ją wytłumaczyć i aby odpowiedzieć na pytania dziennikarzy w Helsinkach na konferencji przedmeczowej przed meczem z Finlandią, bo to jasno zostało zakomunikowane. Także to jest w tym momencie bardzo ważne i myślę, że to może pokazać w meczu z Finlandią swoje pozytywy, swoje plusy, że piłkarze będą tacy zdeterminowani, aby pokazać Lewandowski, bardzo dobrze, że cię tu z nami nie ma, tak mówiąc w lekkich słowach. No myślę, że to jest też decyzja, która w szatni mogła zaboleć niektórych piłkarzy, szczególnie tych, którzy faktycznie chcą włożyć całe serce w grę dla reprezentacji Polski, bo to jest decyzja z tej perspektywy takiej nawet wolicjonalnej po prostu bardzo słaba. Oczywiście słabą decyzją jest także wybór kapitana, bo uważam, że Piotr Zieliński to jest chyba nawet tak stereotypowo po prostu najgorsza opcja. Mógł jednak trener Probierz wybrać kogoś innego, ale zobaczymy, może ta opaska kapitańska będzie wędrować. No a Piotr Zieliński na poprzednich zgrupowaniach, gdy nie było Roberta Lewandowskiego, miał tę opaskę kapitańską na ramieniu, więc być może to jest decyzja podyktowana takim dosyć szybkim spojrzeniem, szybką analizą, a może na chłodno będzie ona po prostu inna. No to jest coś, co zobaczymy. Tak czy siak myślę, że każdy w tym momencie będący na zgrupowaniu jest z automatu lepszym kapitanem niż Robert Lewandowski, z tego względu, że po prostu na tę kadrę przyjechał. I widzę sporą różnicę pomiędzy Mateuszem Skrzypczakiem niemal płaczącym ze wzruszenia w wywiadach po debiucie w reprezentacji Polski, po tym jak zagrał po raz pierwszy, po naprawdę ciężkiej, trudnej charówie, tak mówiąc wprost, być może nawet takiej jak miał Robert Lewandowski swego czasu, Kiedy on jest wzruszony, kiedy on dziękuje za każdym razem trenerowi Probierzowi, że udało mu się zadebiutować w tej reprezentacji i brawo, bo zadebiutował swoją drogą bardzo dobrze. Ale jest ogromna różnica w tym momencie i uważam, że reprezentacja Polski, generalnie reprezentacje ogólnie w tym momencie powinny składać się z piłkarzy, którzy bardziej reprezentują kraj, niż czują się, jakby jechali na kolejny mecz w klubie. Sam Kamil Grosicki i jego wypowiedzi są udowodnieniem tego, że można reprezentację Polski mieć w głowie nawet ustawioną jako coś szczególnego, jako coś, co jest dla ciebie po prostu najważniejsze, że to jest reprezentowanie kraju, że to jest robienie czegoś dla całego narodu. I to jest bardzo dobre podejście, je oczywiście pochwalam. Natomiast mam także nadzieję, że teraz P Z P N nie będzie stał po stronie Roberta Lewandowskiego, że Cezary Kulesza stanie jednak po stronie Michała Probierza. Niektórzy mówią, że takie to, to, to tupnięcie nóżką Roberta Lewandowskiego powinno sprawić, że ten beton, czyli Probierz i Kulesza, się skończy. Po pierwsze, Kulesza jest jedynym kandydatem w wyborach na prezesa P Z P N, więc raczej się nie skończy, a Michał Probierz w tym momencie dużo zyskał, myślę, w oczach e, i szatni, i także wielu kibiców, bo jednak ta opinia o Robercie Lewandowskim w ostatnich latach się znacznie pogorszyła. Może nie w ten sposób, że już jest nienawidzony czy nielubiany, bo to e, za duże słowa, ale na pewno jest część kibiców, którzy po prostu go nie trawią. Za niektóre występy także, bo on w reprezentacji zyskiwał, nabywał taki wizerunek troszeczkę boiskowego lenia. Natomiast mam nadzieję, że teraz P Z P N nie będzie szukał na siłę pretekstu, aby zwolnić trenera Probierza. Sam uważam, że jest bardzo wiele argumentów za tym, aby trener Probierz rozstał się z reprezentacją Polski. Różne nietrafione kompletnie powołania, dziwne decyzje personalne, no to, że tak naprawdę ta kadra nie zaliczyła żadnego postępu, a być może zaliczyła nawet regres. Są argumenty za tym, aby trenera Probierza z tej reprezentacji po prostu zwolnić, ale poczekałbym w tym momencie. Nie chciałbym, żeby P Z P N na przykład po jakiejkolwiek porażce z Finlandią, nawet jeżeli byśmy zagrali fantastyczny mecz, nie chcę, aby miał pretekst tylko i wyłącznie po to, aby zwolnić Probierza, aby wrócił Lewandowski, może nie wiem, pięć tysięcy biletów kupionych przez niedzielnych kibiców, którzy chcą zobaczyć Lewandowskiego, aby to wszystko wróciło. Mam nadzieję, że trener Probierz będzie twardo stąpał po ziemi. Wydaje mi się, że ta decyzja jest takim uwolnieniem tej, tej jego natury. Mam wrażenie, że my przez te dwa lata bardzo mocno zmiękczyliśmy w swoich głowach taki ogólny wizerunek trenera Probierza, który jeszcze jak pracował w klubach Ekstraklasy, to miał naprawdę ostry wizerunek. Wizerunek takiego trenera, który się w tańcu nie wiadomo. Więc wydaje mi się, że on pokazał to w tym momencie swoje naturalne ja, to, że nikt nie będzie mu w kaszę dmuchać, a Robert Lewandowski mimo wszystko chciał mu dmuchnąć z tej perspektywy, że nie przyjechał na kadrę.
Więc to jest jak najbardziej coś, na co poniekąd czekałem, bo wiedziałem na wielu konferencjach reprezentacji Polski, że to, co mówi trener Probierz, to jak się zachowuje, to nie jest prawdziwy on. I fajnie, że uwolnił swoje prawdziwe ja. Co wy sądzicie na temat tej decyzji i trenera Probierza, i później Roberta Lewandowskiego? Co ogólnie sądzicie na temat tego całego pożaru w reprezentacji Polski? Dawajcie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!